Hej, witam Was w domku w Newcrest. To jest domek z mojej starej rozgrywki. Zaczęłam w to grać ponad 3 lata temu, ale miałam bardzo słaby sprzęt i bardzo słaby internet i to po prostu nie szło i to tak odłożyłam. I jakoś tak się złożyło, że zaczęłam zastanawiać się nad tymi starymi moimi zapisami i ten znalazłam. Mam nagrane z tego chyba z 11 odcinków i myślę, że może sobie trochę pociągnę to dalej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ogólnie domek jest jakby nie taki zły, ale po prostu to rozstawienie okien i w ogóle ten dach tutaj to mnie powalają. Postaram się coś z tym zrobić. Poza tym ten domek jest troszkę za duży, mi się wydaje. Postaram się zrobić z niego jego mniejszą wersję, żeby po prostu oni mogli te skille nabijać szybciej i tak dalej, bo nie wiem, jakim tutaj... Oni są dosyć starzy, tak, bo oni są dorośli. Z tego, co pamiętam, to o dzieci mogli zacząć się starać dopiero po ślubie, a ślub musieli mieć w wieku dorosłym. Więc oni troszkę tych lat mają. I teraz tak, to jest nasza simeczka, która prowadziła to wyzwanie, nasze pierwsze pokolenie.
Huh? Lucci Peachy? Telvajero Umbra?
I ona jest na poziomie 6 kariery.
Gana Shuna. Tharb Lenip. Sensibi Kintu.
I ma jeszcze do osiągnięcia tutaj pokrewną duszę.
Swarsha. Jonkabi. Shabashu Canoe.
Więc postaramy jej się to załatwić. A to tyczy się tutaj Sebastiana, tak, bo to ogólnie jest Lucy, to jest Sebastian, a w kołysce jest mały Kacper. W ogóle nie wiem, skąd to imię się wzięło. <laughs> Brzmi, jakby było wylosowane, no bo jakby chyba szłam bardziej w angielskie imiona, z tego co widzę. Zresztą nie tylko po nich, ale też po ich rodzinach, bo oni mają tutaj w tym mieście też swoje rodziny. A tutaj jest Kacper. No ale właściwie Kacper istnieje też w angielskim języku, więc może będziemy mówić bardziej przez S, Kasper. Tak mi się wydaje, że jakoś tak to się bardziej wypowiada, bez tego C. I właśnie, Sebastian, on sobie poszedł coś zjeść. Dobra, niech sobie idzie coś zjeść. On jest lekarzem na poziomie 5, więc też wcale nie tak źle. Chociaż myślę, że nie będę tutaj się u niego tak strasznie nad tym skupiała, bo widzę, że tak, on ma bajecznie bogaty tą aspirację, a my mamy 16 tysięcy simoleonów. I właśnie nie wiem, skąd to się bierze, bo domek jest bardzo skromny, jak na początek. On jest strasznie pusty i on praktycznie nie był przerabiany od samego początku. Ja go tak postawiłam dla Lucy i on tak wyglądał. Miał troszkę więcej rzeczy, ale ja grałam wtedy z modami, z jakimiś mebelkami i tak dalej. Też bez sensu, bo też mi to obciążało grę. Oni mają 16 tysięcy. Ja się zastanawiałam, dlaczego ja im tego domu nie remontowałam i podejrzewam, że to właśnie przez tą aspirację Sebastiana, bo on ma tak, zgromadź 20 tysięcy, zarób 25. No to wiadomo, że to będzie mu cały czas rosło. Tak jak będzie zarabiał, to tak będzie mu rosło. Ale to zgromadź, to my musimy mieć tutaj w funduszach rodziny. Więc wchodząc tutaj dalej, tutaj muszę zgromadzić 35, a tutaj aż 50. Więc mi się wydaje, że ja po prostu sobie jakoś rozkminiłam, że będę im to zbierała te pieniądze. No ale to też jest właściwie trochę bez sensu, bo ten dom jest naprawdę ubogi, w ogóle nieprzytulny, taki zimny.
Aha, jeszcze mają pieska. Zapomniałam o piesku. Piesku to jest Lucky, tak. I myślę, że po prostu troszkę się tym domem zajmę. No i go pomniejszę. Dobra, zajmij się synkiem. Zajmij się synkiem, bo ryczy. I myślę, że ich trochę ogarnę, pozmieniam ten domek i będziemy się wtedy widzieć. Pokażę Wam, jak to wszystko wygląda w odnowionej wersji. Okej, w międzyczasie, jak ich troszkę ogarniam, jeszcze przyszło wynagrodzenie Lucy za książki. Okej, jesteśmy. Tak wygląda nowy domek. Ogólnie bardzo go zmniejszyłam. <clears throat> Bardzo. Stwierdziłam, że na razie nie potrzebują tego miejsca, a chciałam się, tyle miejsca, a chciałam się zmieścić w tych 63 kratkach, żeby 64 kratkach, żeby mieć ten mały dom, żeby się szybciej uczyli. Chcę ich podszkolić w umiejętnościach dosyć mocno. Tak, Luśka sobie poszła na spacer, więc sobie idzie. Sebastian mopował podłogę, dalej mopuje, bo łazienki nie zmieniłam. Jest cały czas tego samego rozmiaru i wszystko jest tak samo. No, sypialnia jest dużo mniejsza, bo Baska dałam tutaj do biura. No i tak, tutaj wcisnęłam małą jadalnię, salonik i kuchnia. No, wszystko bardzo malutkie, ale mieścimy się, bo zaraz pokażę. Mamy 63 z 60, mamy 63 z 64 pól wymaganych do tego malutkiego domu. I będzie rozwijanie umiejętności przebiega 2 razy szybciej, więc spoko. I tak, mniejsze wydatki, dobre samopoczucie i tak dalej. No to jest ważne, ale jakby chodziło mi przede wszystkim o to. Aha, właśnie. Nie wiem, kiedy mały się urodził. Weszłam tutaj w powiadomienia i jedyne co widzę to to, że 2 razy był w żłobku. O, tutaj Kacper wrócił ze żłobka. O, i tutaj też Kacper wrócił ze żłobka, więc no dzisiaj jest sobota, więc podejrzewam, że ma trzeci, może czwarty dzień, ale nie ma... A, parasol. A weź sobie czarną, rzadko biorę czarną. Nie było tu powiadomienia o urodzinach, więc jeszcze urodzin widocznie nie będzie. Mamy dosyć duży przeskok, bo ja skończyłam nagrywać tamte odcinki jeszcze przed ich ślubem, a oni tutaj już są po ślubie. Właśnie wcześniej tego nie mówiłam, a to jest dosyć ważne. Tak, to jest żona, dlatego też już mają dziecko. I ja nie wiem, ja musiałam widocznie nagrać więcej tych odcinków, nie wszystkie wrzuciłam i one mi gdzieś zaginęły. Nie wiem, gdzie je mam. W każdym razie będzie taka luka między tymi odcinkami.
Ty, dobra, już chyba wystarczy psów, wróć do domu, bo pada. Sobie usiądź i kończ pisać tą książkę. Dobra, tobie tutaj ładnie podskoczyło. Czego ty potrzebujesz? Zdiagnozować dwóch pacjentów i ich wyleczyć. No dobra, a tak to właściwie niczego ci nie brakuje. Troszkę dziwnie, ale myślę, że pewnie logiki jakiejś musisz się do tego uczyć albo coś. Logika, poziom 3. Okej, dobra, ja już wszystko wiem. Ta kanapa im przeszkadza, będę musiała zmienić tą kanapę. Teraz zauważyłam, że Luśka tutaj nie może przejść do biura. Okej, teraz będzie działało. Musiałam dać małą kanapę. Duża niestety nie przejdzie. Damy ją sobie kiedy indziej. Dobra, on ogólnie tak. Tutaj ma pełno grzybów, tutaj cebuli, a tu truskawek. Ja to bym chyba trochę pozmieniała. Myślę, że tutaj mam jakieś zioła, więc po prostu po dwa chyba dam. Ale to zaraz, spokojnie, niech przestanie padać. W ogóle chciałam ich wysłać tutaj na rolki. No i zaczęło lać. Ona idzie do pracy. Aha, no dobra. Niech pisze tą książkę. To wtedy się Sebą zajmiemy. Bo on może na komputerze będzie mógł coś robić. Z tą logiką. A, no przecież mogę im kupić książkę do logiki. Pff. O, nawet mu się spełniło. A to co z pieskiem? Wyprowadź psa. No nie teraz. Czy Seba lubi muzykę retro? Może lubić. Leć do pracy. A, Sebek będzie grał w piłeczkę. No i super. Nie wiem, czy nie kupiłam mu za wysokiego poziomu tej książki, bo wzięłam drugi tom. Może on potrzebuje pierwszy. No chyba potrzebuje pierwszy. Dobra, to kupujemy jeszcze jedną. Ktoś puka? Jakieś babsko. Jaki sosna, nie wiem kto to. O, Kacper ma wkrótce urodziny. Dobra, czyli jutro będziemy mogli go postarzyć. Jarmark? Nie, nie chcę jarmarku. Czwarty poziom, super. No i młody zaczął płakać. Dobra, psinka, czemu tutaj śpisz? A ty masz tutaj posłanie. Coś mu może nie pasuje. Nie sprawdzałam ogólnie, czy tutaj wszystko działa. Czy nic nie blokuje. No tak jak ta kanapa wcześniej. Ale to na spokojnie. Dawaj i przytul, maluszka, pogawosz i jeszcze pokołysz. Dobra, i to mu powinno starczyć na jeszcze dużo, dużo godzin. Właściwie ten Seba ciągle w piżamie chodzi. Przebierzemy go w coś i każemy się dalej uczyć. Oh no. Myślę, że można sprzedać prawa. I co z tego, że nie będziemy mieli wglądu tam w scenariusz i jak to będzie konkretnie wyglądało, ale będzie wiadomo, że film jest ekranizowany na podstawie jej książki, więc będą inne jej książki lepiej się sprzedawały, nie? Nad sławą mi nie zależy, ale pieniądze też się przydadzą. Aha, 720. Ja myślałam, że dostaniemy jakiegoś parę tysiaczków, nie? Za coś takiego, no ale dobra.
Nie jedz, zjesz z Luśką, jak wróci z pracy. Napełnimy miskę. Sypnij mu właściwie, do której ona pracuje. Ale zmęczona jest, o ludzie. A do 21 aż. Ale dostanie awans przynajmniej. To może nie będziemy na nią czekać, niech faktycznie sobie coś zje. Dobra, psinka psia. Ja myślę, że ona wróci. Co już? Boże, już jest 21, ale ja jestem dobra, nie? Tego nie zauważyłam, ale okej. Niech szybko skorzysta. Też sobie wciacha. Jakąś dobrą sałatkę. Tak, bo myślę, że zrobię im od razu to drugie dziecko, tą drugą ciążę załatwię. To ty musisz teraz do pracy. 8 literackich, 3 logiki i pisanie książek. Nie idziesz spać. Właściwie co oni mają w wyposażeniu? Ona nie ma... Po co ci to? Ona nie ma, a on? On też nie ma, bo w ogóle przydałyby się jakieś truskawki, bo już mamy chłopca, więc ja bym chciała... Aha, przyszłaś zemdleć, dobra. Ja bym chciała po prostu... Córeczkę teraz. Młody, nie pij tego, bo do weta będziemy musieli zaraz jechać. Okej, oni jeszcze śpią. Seba, no jedyne co, to troszkę będzie śmierdział, ale dobra, dołączamy z nim. Okej, czyli mamy 10 godzin, widzę, od 6 do 16. Zdiagnozować i wyleczyć dwóch pacjentów. No nie wiem, mam nadzieję, że to ogarnę. Dawno nie grałam w tą karierę. Pewnie ze 3 lata, tak jak w tą rozgrywkę. Pff. Dobra. Pobierz próbkę tkanki. Weź to sobie od razu podejdź. O, próbkę tkanki to na pewno od niebieskiego pobierzemy. Dobra, i prowadź badania, żeby uzyskać diagnozę. Zaraz zobaczymy.
Rixa Wooby.
O, prześwietlić, a to może być ciekawe. Nie pamiętam, żebym kiedyś kogoś prześwietlała. Gdzie tu coś jest takiego? A tu. A może prześwietlam? O właśnie, bo <laughs> pamiętam, że miałam tą maszynę zepsutą. Ale obie są zepsute? Dobra, to nie. To najpierw to. Prześwietl ciało. Jeny. Ale to długo trwa. Ale to ja nie wiem. No zazwyczaj to chyba diagnoza się świeciła, jak było wiadomo co. Spuchnięta głowa, gwiazdy przed oczami, to nie. Brak choroby? Czy on wygląda na zdrowego, nie? No już nie wiem, są jakieś podpowiedzi do tego? Diagnoza postawiona. Sebastian stwierdził, że Filip Przyzwaniec jest całkiem zdrowy. Ponieważ Filip Przyzwaniec nie wymaga dalszego leczenia, może już wyjść. Czy to mi się liczy? No właśnie, ja go nie...
<sighs> Dobra, idź gościu. Boże, tyle czasu na tego kosmitę straciliśmy. Bierzemy Lobo. O właśnie, no, ten to wygląda na chorego, on to na pewno coś ma. Może to u weterynarza tak jest? Bo mi się coś kojarzy, że się świeci ta diagnoza. <laughs> Ten to jest kurde dobry, nie? <laughs> On to będzie miał to tygrysie coś chyba. Trochę strzeliłam, ale już mi się nie chciało robić dalszych badań. Dobra, leczymy go. <laughs> Nieskuteczne leczenie, czyli jednak nie. Jego Lobo nie wygląda lepiej po przyjęciu zastrzyku. Diagnoza, jaką postawił Sebastian, była nieprawidłowa, co będzie miało wpływ na jego ocenę pracy. No nie, no ale <laughs> mamy złoto. Czekaj, ja nie mogę jeszcze... On zasnął i to już koniec? Nie mogę mu dać innego zastrzyku. Kurde, jestem beznadziejnym lekarzem, nie? Aha, bo tu mi spadła ocena. Ta diagnoza się nie wyświetla, to ja nie wiem. Dobra, trudno. Zobaczymy tego. Mamy jeszcze chwilkę. O właśnie. Maluszek ma dzisiaj urodziny. Aha, a ja nie sprawdziłam, czy Luśka jest w ciąży. Czemu ten płacze cały czas? Dobra, już olać go, idziemy jeść. Dobra, nie tak źle. Okej, młody wrócił ze żłobka. Jak Luśka wróci, to go postarzymy, a ty weź się człowieku wykąp albo coś. Ciekawe, jak ten młody będzie wyglądał, bo ogólnie oni mają dziwne twarze. I ta Luśka, i Sebastian.
Oh, Tony.
Okej, Lucy wróciła. Oczywiście zmęczona. Strasznie, jak zwykle. Niech się wykąpie. O, główienko to dajemy sobie, bo on będzie nawoził roślinki. Kto do ciebie dzwoni? A, szwagier. No nie, nie teraz. Urodziny robimy dziecku. Mamcia podejdź. Ojciec też podejdź. Idziemy na urodzinki. To radio to chyba schowam, bo wkurza mnie. Dobra, więc co? Postarz gdzieś tu będzie. O, postarz. Dobra.
Gora Nurks.
Okej, i losujemy cechę. Chociaż ja przylepa. Jestem ciekawa, jakie oni mają cechy mieć w drugim pokoleniu, ale to jeszcze trochę czasu. No dobra, będzie przylepa. Aha, i właśnie od razu bym chciała, żeby ona zrobiła test ciążowy. Kacper, aha, od zmarłego dziadka może się spodziewać prezentu. Dzięki, Bill.
Moino.
No okej, no właściwie jest słodki. Nos ma zadarty, więc chyba będzie po tatusiu. A te brwi nie wiem po kim. Co to jest w ogóle za kształt? Dobra. Troszkę go przerobię i zaraz się widzimy.
Okej, i tak mały wygląda. To będzie jego pierwsze ubranko. Eleganckie, do snu, imprezowe, do pływania, na gorąco i na zimno. Okej, właśnie się skapnęłam, że muszę dać mu łóżeczko. Pff. Aha, a ona je za dwoje czy nie? No, dobra, sprzedamy. Zaraz się okaże. No okej, ta robi siuśku, zaraz się dowiemy co i jak, a ty sobie idź już spać. Mały ogólnie jest super wyspany, więc ja myślę, je za dwoje, no i super. Dobra, musimy zgarnąć gdzieś jakieś... Ej, co tu się dzieje? No okej, no to Lucy się bardzo ucieszyła, jak widać. No nie, aha, rozmawiaj, no może chcesz mu powiedzieć. O, pies.
Gaunim Yatavelk.
No i dobra, super. Ucieszył się do spanka i ty co chcesz z nim gawosz? Aha, on jest przylepa. A może Seba, skoro już ten, to może pouczysz go umiejętności kibelkowania. Powinien bardzo szybko tutaj mu zasuwać ten paseczek. No właśnie, bo ja bym chciała faktycznie to dziecko zostawiać samo. W sensie oni sobie pójdą spać, a ono się sobą zajmuje, ale to musi umieć korzystać z nocnika, żeby się nie kupać co chwilę. Przy jednym kupkaniu prawie 2 poziomy zdobył. Jeszcze raz i on będzie to umiał. Sam będzie chodził. To jest właśnie super w tych małych domkach, nie? <laughs> Przynajmniej te dzieciaki się szybciej ogarnia. O. Proszę bardzo. Dobra. I się przy okazji tacie zachciało. Okej, i idziemy spać. Czy coś będzie mu przeszkadzało? Nie. No i super. No i śpiuchnamy. O nie, Lucky zmieniła grupę wiekową. Nie, nie mówcie mi, że ona jest staruszką. Dopiero co zaczęłam grać, mam starego psa, który niedługo dednie. Może bułeczki jagodowe? Ciekawe, czy to jest dobre na śniadanie, czy to jest po prostu... Czy oni się będą tym... Jajecznicę zrobię. Czy oni będą się tym najadać. Ewentualnie zrobię drugie danie jeszcze. Ma wolne dzisiaj i jutro, to bym chciała jej tutaj wszystko podskoczyć i później zrobić już remont tego domu. Jakby Seba sobie nie radzi trochę zbytnio w pracy, ale no jakby nie przeszkadza mi to za bardzo. To ją muszę rozwijać, a nie jego. Tylko chciałabym, żeby jednak był lekarzem, bo on nie jest lekarzem. Tylko <laughs> asystentem pielęgniarskim. Umyj zęby, bo widzę, że troszkę tej higieny masz mało, ale nie za dużo i ona musi charyzmę, więc od razu będziemy to ćwiczyć.
Taranga Yaga Nibi.
Przebiorę ją w coś domowego.
Wangle Fruit Deuce.
Czy ona ma... Nie ma, tylko jeden ten.
Malin Quill.
No dobra, była po ciąży, teraz jest w ciąży, może sobie spokojnie chodzić w takich wygodnych rzeczach.
Saba Galpa La.
Nie obudzisz dziecka?
Awa <laughs> Benarla Bena Garza.
Przypadkiem? Okej, ile ona dostała? 656.
Tabla.
A ja jestem za tym, żebyś wziął na spacer psa.
Wyprowadź, może idź pobiegać.
Wangle Fruit Deuce.
O, łysa pani. Nawet nie wiedziałam, że mamy sprzątaczkę, no ale dobra. Co? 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 Nie, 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 nie. Moment, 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 moment. O mój Boże. Seba, zostaw to. Weź. Dobra, już się przebrałeś? O, tak, to jest twój na gorąco. O mój Boże, to nie biegaj z nim, dobra. Wracaj do domu. Chyba mu tyle wystarczy. Jej. Dobra, napraw to, bo ta sprzątaczka tutaj się zamopuje na śmierć. O, mały wstał. <laughs> Ja już zapomniałam, że w ogóle mamy dzieciaka. <laughs> No, on w tym pokoiku tam taki zamknięty, ale ogólnie fajną mu tą fryzurkę dałam, pasuje mu, wygląda uroczo, nawet te brwi mi nie przeszkadzają. I posadzimy sobie tutaj jakieś zioła. To. I teraz tak. To też wykopiesz, to też wykopiesz i na miejscu jeszcze szałwię damy. Jeszcze to wykop. Szałwia i szałwia, okej. Zasiejemy. Dobra. Do tego się nie dostaniesz? Aż kurde, ja to zawsze wciskam, zjedz to. Zawsze. Skorzystamy i może pobawimy się tu. Co oni tu mogą robić? Mały może pozjeżdżać. Właściwie jest poniedziałek. Jest lato. Aha, bo ja mam po 2 tygodnie poustawiane. No może to i dobrze. Niech się trochę nacieszą tym latem. Ej, jeszcze mogłabym mu kupić ten. Do pluchtania się, basenik. To teraz Seba się trochę pobawi z młodym. Ona się musiała załatwić i niech sobie dalej tutaj ćwiczy, a młody idzie. Aha, młody poruszanie się zaraz będzie miał, bo już ma 3. poziom. Będziemy mieć dziecko geniusza. Ciekawe, czy musi mieć jakiś konkretny zawód, młody. I się pokąpiemy jeszcze trochę. <clears throat> Seba to dobry tatuś. On to się tym dzieckiem zajmuje więcej od Lucy. Jakby ona mało zainteresowana. Oczywiście, że jesz, no ale dobra, wciąż jesteś, to zjedz sobie. Jak tam to twoje... Okej, masz. To teraz jeszcze umiejętności literackie. Zjesz i będziesz pisała tą książkę dalej. Aha, jeszcze opłacisz rachunki. Opłacisz rachunki i może zagłosujemy na te plany działania. Nie wiem, czy mamy jakieś głosy, ale może mamy. Przydałoby się, żeby nam czegoś głupiego tutaj nie wprowadzili. Ha, jeszcze nie można. A mamy tylko 9 głosów wpływu. No dobra, okej. Dobra, to piszemy dalej.
Napisz, wróć do pisania. Okej, lecimy. Jak głosowanie w tej chwili? Aha, bo ona miała 9, więc nie miała za co głosować. Precz z kurtuazją. No niedobrze. To nie jest zbyt spoko. Dobra, ona teraz zaraz niedługo dostanie ten punkt. I myślę, że na następną rozgrywkę już będzie troszkę dom znowu przerobiony, bo dorobimy te pokoiki. Aha, i muszę zdobyć truskawkę, muszę o tym pamiętać. Albo właściwie nie muszę, wystarczy, że włączę radio i będę słuchała jakiejś tam muzyki chyba pop. To też pomaga. Nope. Co za osiągnięcie. Lucy napisała książkę. Dobra, okej, w końcu. Wydamy ją od razu. Wydawcy. Napisz książkę z gatunku... A może nie ma takiej kategorii jak romantyczna? Może po prostu muszę wziąć poezję i dać jakiś romantyczny tytuł? Nie rozumiem. Jak na przykład dam fantastykę i niech ona po prostu napisze coś... Może po prostu zmieńmy troszkę ten tytuł. I wielka miłość. Aha, no może być dużymi, a czemu nie? Okej, niech trochę popiszę, to to będzie... O, teraz wyobraźni się trochę mały pouczy. Okej. Luśka gotowa do pracy. Ale niech pisze do upadłego. Słodki mały, ciekawa jestem, jak będzie wyglądał. Tak się zastanawiałam przez chwilę, czy nie włączyć i sobie nie zaspoilerować. Sam poszedł na kibelek. Cudownie po prostu. Czemu ten pies tak lubi kibel? Co, już napisała tą książkę? No właśnie, a tamtą pisała tak strasznie długo. Okej, to też od razu wydamy. Też sprzedawcy. Kasa nam potrzebna, będzie remont domu. Biedny, co jej się dzieje, jak ona zmywa naczynia? O nie. Kurczę, nie wiem, czy to ta bluzka, czy to. Jaki ma już ładny brzuszek, ojej. Idź się załatw, idź się załatw, mały, czemu przestałeś jeść? Żadnych klocków, masz to zjeść, ojeny.
Alakay.
Okej, i myślę, że będziemy tutaj kończyć.
Escanal Baroche.
O, młody sobie poszedł w kimę. My też sobie już pójdziemy. I strasznie szybko lecą te... Ech, przez tą ciążę. Okej, w ogóle ta ciąża strasznie szybko postępuje. Albo ja po prostu tak gram. <laughs> Ale wydaje mi się, że strasznie szybko postępuje. Muszę najeść się tych truskawek. Pójdę na jakiś targ jutro i znajdę truskawki i będę kazała je jeść cały dzień. Dobra, i myślę, że to na tyle. Psinka psia się postarzała, ale chyba jeszcze trochę z nami będzie. No mamy normalny tryb życia, normalną długość, więc myślę, że będzie całkiem w porządku. Okej. Fajnie wrócić do tego zapisu. Właściwie z tego co pamiętam, to to wyzwanie miało być takie całkiem dramowe. Ale chyba drama się zacznie bardziej w tym drugim pokoleniu. Nie wiem, czy on będzie dziedzicem, czy to drugie dziecko, ale w drugim pokoleniu, z tego co pamiętam, to mają być jakieś dramy, chyba w związku ma nigdy nie być dziedzic i tak dalej. No nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie.
No, a tymczasem do następnego. Na razie.